Instrukcja obsługi pieca konwekcyjno-parowego Hendi Nano. Montaż pieca. Montaż i pierwsze uruchomienie musi być wykonany przez autoryzowany serwis Hendi. Niezbędne akcesoria do pieca, które należy zakupić dodatkowo, to dedykowana podstawa, uzdatniacz wody, pojemniki G N, na których gotujemy. Panel sterowania. Zapoznaj się z panelem sterowania pieca. Pierwsze uruchomienie pieca. Przed pierwszym uruchomieniem piec musi zostać poddany następującym czynnościom. Uruchomienie pieca na pięć minut w temperaturze dwieście dwadzieścia stopni. Włączyć piec. Przycisk B trzy. Wybieramy przycisk wyboru temperatury B jeden. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy temperaturę dwieście dwadzieścia stopni. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk ustawiania czasu gotowania B cztery. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy czas gotowania pięć minut. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk Start-Stop cyklu gotowania B dziesięć. Czynność należy powtórzyć w opcjach dwieście pięćdziesiąt stopni na pięć minut i dwieście siedemdziesiąt stopni na trzy minuty. Tryb parowy. Ustawienie parametrów w trybie parowym. Wybieramy przycisk wyboru temperatury B jeden. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy temperaturę. W naszym przypadku jest to dziewięćdziesiąt pięć stopni. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk ustawiania czasu gotowania B cztery. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy czas gotowania. W naszym przypadku jest to dwanaście minut. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk funkcji pary B dwa. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy wartość zaparowania. W naszym przypadku na wartość dziesięć, pamiętając, że jeden oznacza dziesięć procent zaparowania. Stopień zaparowania możemy regulować o dziesięć procent. Wybieramy przycisk Start-Stop cyklu gotowania B dziesięć.
Po otwarciu drzwi piec wstrzymuje pracę. Ze względów bezpieczeństwa uwolnić parę przed otwarciem drzwi. Drzwi otwierać stopniowo. Najpierw uchylić, a potem otworzyć na oścież, by uniknąć uderzenia gorącego powietrza i pary. Możemy gotować w tym samym czasie i w tym samym środowisku różne produkty. Gotowanie z sondą. Pojemniki G N umieścić na prowadnicach. Zdjąć zaślepkę z gniazdka do wpięcia sondy. Wpinamy sondę do gniazdka. Ściągamy osłonę z sondy. Wbijamy sondę w produkt. Zamykamy drzwi. Ustawiamy temperaturę komory. Wybieramy przycisk wyboru temperatury B jeden. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy temperaturę. W naszym przypadku jest to dwieście stopni. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Ustawiamy temperaturę sondy. Wybieramy przycisk wyboru gotowania z sondą B osiem. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy temperaturę sondy. W naszym przypadku jest to sześćdziesiąt osiem stopni. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk Start-Stop cyklu gotowania B dziesięć. Pomijamy ustawienie wartości czasu. Po podłączeniu sondy piec automatycznie przestawia się w tryb czasu I N F, czyli ciągły. Piec po osiągnięciu zadanej temperatury na sondzie wyłączy się automatycznie. Tryb konwekcyjny. Wybieramy przycisk wyboru temperatury B jeden. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy temperaturę. W naszym przypadku jest to dwieście czterdzieści pięć stopni. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk ustawiania czasu gotowania B cztery. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy czas gotowania. W naszym przypadku jest to piętnaście minut. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk Start-Stop cyklu gotowania B dziesięć. Po zakończeniu czasu piec poinformuje nas o zakończeniu gotowania sygnałem dźwiękowym. Gotowanie przy użyciu programów. Zapisywanie programu. W celu zapisania nowego programu w pamięci wybieramy przycisk programu B pięć i następnie pokrętłem K pięć dokonujemy wyboru pierwszego numeru. W naszym przypadku to numer pięć. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Ponownie wybieramy przycisk programu B pięć i przechodzimy do kolejnego kroku ustawienia temperatury. W naszym przypadku ustawiamy temperaturę dwieście dziesięć stopni oraz czas sześć minut.
Ponownie wybieramy przycisk programu B pięć i przechodzimy do kolejnego kroku ustawienia kolejnej wartości temperatury. W naszym przypadku ustawiamy temperaturę sto osiemdziesiąt stopni oraz czas dziesięć minut. Ponownie wybieramy przycisk programu B pięć i przechodzimy do kolejnego kroku ustawienia kolejnej wartości temperatury. W naszym przypadku ustawiamy sto czterdzieści stopni oraz czas dziesięć minut. W kolejnym kroku wybieramy przycisk funkcji pary B dwa i ustawiamy wartość zaparowania, w naszym przypadku na pięć. Zapis programu zostanie potwierdzony przez przytrzymanie przycisku programu B pięć przez pięć sekund do momentu pojawienia się napisu M E M informującego o zapisaniu programu. Wybieramy przycisk Start-Stop cyklu gotowania. Regeneracja potraw. Wciskamy przycisk wyboru temperatury B jeden. Za pomocą pokrętła K pięć ustawiamy żądaną wartość temperatury. W naszym przypadku sto czterdzieści stopni. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk ustawiania czasu gotowania B cztery. Następnie pokrętłem K pięć wybieramy czas gotowania. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk funkcji pary B dwa. Następnie pokrętłem wybieramy wartość zaparowania. W naszym przypadku na wartość cztery, czyli czterdzieści procent pary. Wybieramy przycisk Start-Stop cyklu gotowania. Piec siedmiopółkowy posiada o piętnaście procent większą powierzchnię gotowania niż piec sześciopółkowy. Schładzanie komory pieca. Schładzanie komory pieca musi zostać przeprowadzone z otwartymi drzwiami. Wybieramy przycisk programu B pięć. Następnie przekręcamy w lewą stronę pokrętło K pięć. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła. Wciskamy przycisk wyboru temperatury pokrętłem. Ustawiamy temperaturę na pięćdziesiąt stopni. Zatwierdzamy kliknięciem pokrętła K pięć. Wybieramy przycisk Start-Stop cyklu gotowania. Mycie komory pieca. System myjący działa na wyłączonym, wystudzonym piecu. Wyłączamy piec przyciskiem B trzy. Uruchamiamy tryb mycia poprzez naciśnięcie pokrętła K pięć. Możemy wybrać jeden z trzech trybów mycia lub szybkiego płukania jeden, dwa lub trzy.